Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Riders Republic. Kolejny raz yy, postaram się realizować wydarzenia, które jeszcze nie były rozgrywane wcześniej. Dodatkowo udało mi się odblokować elitarne narty właśnie z tego sezonu Zimowa Balanga. Ale są bardzo dobre, trzeba przyznać, nawet lepiej się sprawdzają niż snowboard, jak się okazuje. Ale później udało mi się jeszcze odblokować jeszcze lepsze narty elitarne. Już za poziom. Okej, wybierzmy sobie jakieś wyzwanie. Może zacznijmy od dołu mapy. O, tutaj mamy jakieś latanie. Wygraj na zawodowym lub wyższym poziomie trudności. Za jedną gwiazdkę mało. Przekrocz linię mety mniej niż minuta trzydzieści dwa, używając skrzydła samolotu. To na razie sobie darujemy. Extreme. Przekrocz linię mety mniej niż dwie minuty trzy sekundy. To pewnie będzie trzeba mieć elitarny sprzęt. Ale spróbujmy to wyzwanie. Skoro nie było rozgrywane. Fajne wydarzenie, krótkie, ale naprawdę bardzo intensywne. Trzeba jednak dobrze poznać tor, bo przeciwnicy na poziomie trudności elitarnym naprawdę ostro cisną. Dlatego my musimy też perfekcyjnie tutaj lecieć. Okej, drugie kółko. Mały błąd popełniłem. Tutaj znowu mały błąd.
Jest. O, i udało się Extreme zrealizować. Pięknie. No, nie spodziewałem się tego, <laughs> muszę przyznać. Ale od razu jedenaście gwiazdek. Zobaczmy, ile jeszcze do ostatniej nagrody sezonu. pięćdziesiąt pięć zaledwie. No dobra. To spójrzmy kolejny raz na mapę. Już tutaj nie, nie będziemy bijać za tą jedną gwiazdkę tego na tym skrzydle samolotu. To w innym odcinku najwyżej. Zajmijmy się czymś, w czym można zyskać więcej gwiazdek. Szukam wyzwań, w których nie ma w ogóle zaliczonej gwiazdki. A tu jest zaliczona gwiazdka, ale nic, nic poza tym. Przekroczenie mety mniej niż dwie minuty trzydzieści pięć jadąc na lodowym trójkołowcu. Extreme przekroczenie mety w mniej niż dwie minuty. Przekroczenie mety w mniej niż dwie minuty siedem. To jest jakiś wyścig rowerowy. No kurde, dużo gwiazdek. Tam dziesięć, tu trzy, trzy. Spróbujmy. Mimo że zostało to rozegrane, ale tak naprawdę nieukończone na pierwszym miejscu, jak widać, ani, ani żadne miejsce, ani żadne zadanie dodatkowe nie zaliczone, więc warto się zainteresować i coś tutaj zaliczyć. Tutaj nie mam jeszcze tego najlepszego elitarnego sprzętu. Okej, wyzwanie jest naprawdę trudne. Dodatkowym utrudnieniem jest to, że musimy trzy razy powtórzyć to wyzwanie, zdobywając jak najlepszy czas. Naprawdę tu trzeba się wczuć. I końcówka.
No słaby czas. Drugie podejście. Okej. Tu przydałby się elitarny sprzęt. Naprawdę. Okej, udało się zaliczyć chociaż drugie zadanie. Do trzeciego przydałby się naprawdę elitarny sprzęt. I powrócimy do niego właśnie jak już zdobędę. Dobre i cztery gwiazdki. Okej. Zobaczmy jeszcze, ile brakuje. czterdzieści dwie. czterdzieści dwie gwiazdki. No to co my teraz możemy sobie tu wybrać? Najlepiej coś, co nie było w ogóle zaliczane jeszcze. Ani razu. Tu coś mamy, znowu latanie. Ale teraz wingsuit. Okej. Wygraj nie więcej niż następującą liczbę razy, korzystając z trybu wolnego lotu, czyli raz tylko można i bez cofania. Zdobądź ponad sto czterdzieści tysięcy punktów bez cofania. Wygraj na elitarnym poziomie trudności bez cofania. Okej, spróbujmy.
O, jeszcze taka pogoda. No to nieźle. A, my jeszcze... Kurde, zapomniałem, że te punkty jeszcze trzeba. Fajne to jest. Podoba mi się to. I meta. I co, udało się wygrać? Udało się dwa zrealizować zadania, czyli zdobyliśmy dziesięć gwiazdek. No to bardzo dobrze, bardzo dobrze. Za jednym podejściem. No tak, dziesięć. Okej.
Spójrzmy teraz jakieś kolejne może zadanie. Poszukajmy sobie. Tutaj nie było coś zaliczane. Aparat, pięćdziesiąt tysięcy za pojedynczy ślizg na pniach i zdobądź ponad trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy. Ja znam to zadanie, zaraz może, może chwilkę jeszcze zobaczmy na inne. A co tutaj mamy? Balony, potrójny backflip i sto siedemdziesiąt pięć tysięcy. To, to wezmę na razie. Tam to zostawię na koniec. Okej, i mam właśnie te świetne narty i mamy okazję przetestować. No to oczywiście wybieram. Są, muszę niestety przyznać, lepsze niż snowboard. Poznaję to wydarzenie, grałem już w nie za sprawą Jumbo Bike'a, więc znam już rozstawienie balonów. Tutaj jest pierwszy z nich. Okej. Niech przeciwnicy sobie pojadą. Trzeba również pamiętać o potrójnym backflipie. Okej, tutaj zaraz będzie balon kolejny. Trzeba uważać, najlepiej przyhamować, żeby na pewno go zebrać. Teraz kolejny będzie za chwilę, tutaj po lewej. Musimy uważać tylko powoli tutaj, bo ten jest łatwo przegapić bardzo. Trzeba tu się dobrze do niego ustawić. I zbieramy. I lecimy dalej. Za chwilę będzie kolejny. Już widać. Ok. Teraz uważamy, żeby nie wylecieć poza poziom. I zaraz będzie kolejny jeszcze balon.
Już widzę.
Buckle in, riders. I'm Christy Q, and you're listening to Point Radio.
Okej. Okej, udało się wszystkie zadania zaliczyć bardzo dobrze. dziesięć gwiazdek od razu wpada. Okej, to zobaczmy. Jeszcze siedemnaście gwiazdek zaledwie. Wybierzmy więc kolejne wyzwanie. Co my tu jeszcze mamy nierozgrywane? Tutaj coś mamy z latania. Przekroczenie mety mniej niż dwie minuty dwadzieścia trzy używając skrzydła samolotu. To to na razie pominiemy. Przekroczenie mety mniej niż dwie minuty dwadzieścia dwa w wingsuicie czarny jastrząb. Wygraj na eksperckim poziomie trudności bez cofania. Ja bym postawił na te trzecie zadanie, na sześć gwiazdek. I wygranie, czyli, czyli to by było siedem gwiazdek. Spróbujmy. Przy okazji się rozglądam właśnie za znajdźkami, bo już mało mi brakuje do tego osiągnięcia. Trochę się cofnę jednak. A czarny jastrząb to który to jest w ogóle? Czarny jastrząb to, to najgorszy. Nie, nie, nie. Podziękuję na razie. Ja jednak wolę sępa. I sześć gwiazdek, czyli siedem za ukończenie też jedno.
Okej, wyzwanie jest trudniejsze niż myślałem, dlatego zdecydowałem się na z- zmianę poziomu trudności na ekspercki, żeby zaliczyć jedno zadanie, chociaż poboczne, ponieważ każde zadanie tutaj musimy i tak oddzielnie zaliczyć, używając innego sprzętu. Dlatego wybrałem te, za które dostaniemy najwięcej gwiazdek, czyli sześć plus jedna za przejście, za ukończenie wyzwania, wydarzenia. I jak widać, nawet, nawet mając sprzęt dobry, ekspercki, nie jest tak łatwo wyprzedzić pierwszego. Zbliżamy się do najgorszej, do najgorszego momentu. Udało się. Ostro. Udało się. Tak jak mówiłem, ostatnie zadanie udało się zaliczyć i to właśnie celowałem, siedem gwiazdek. Już możemy odebrać ostatnią nagrodę sezonową. Okej. I przejdźmy do kolejnych zadań.
Co my tutaj jeszcze mamy nowego? Też latanie, ale tutaj wingsuit. Okej. Spróbujmy. W takim bądź razie zdobądź co najmniej czterdzieści tysięcy punktów za trik w sekwencji bliskiego lotu używając tekturowego samolotu. To to pominiemy na razie. Zdobądź ponad sto dwadzieścia pięć tysięcy bez cofania. I na elitarnym jeden z trzech pierwszych zawodników. Okej. Ciekawe i dosyć trudne wydarzenie. Przede wszystkim dosyć długie. Musimy naprawdę sporo tych punktów nabić, ryzykując jak najbardziej sekwencję bliskiego lotu. I tutaj w tych właśnie <laughs> lasach uważać, bo łatwo jest przyładować gdzieś w drzewo, a tu już musimy znowu zbierać. Okej. Zaraz będziemy musieli wysoko do góry podlecieć, bo tu wysoko są te bramki. No, jest to hardkorowo zrobione, muszę przyznać. I tu znowu można. Udało się dwa zadania wypełnić. No i bardzo dobrze.
Drugie miejsce, ale to, to jest nieważne. Tak, dostaliśmy sporo gwiazdek. No i dobra, ja również sobie w tym momencie zakończę ten odcinek. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.